Dzień dobry Państwu bardzo, ja już jestem ubrana, pomalowana, totalnie zaspana, nieogarniająca rzeczywistości, bo wczoraj poszliśmy mega późno spać jak na nas. Tutaj mam anteny, w razie czego mam dobry zasięg. Jemy szybko śniadanko, dzieciaki już zjadły i jedziemy na bazar. Popróbowaliśmy trochę tego mięska, spróbowaliśmy warzyw, no i powiem Wam, że się przerzucamy. No do Lidla na pewno jeszcze będziemy jeździć, a to wiecie, po jakiś nabiał, po jakieś wrapy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o warzywa i mięso, to przepaść niebo, a ziemia w smaku. Ten chleb, który kupiliśmy, mam nadzieję, że widzieliście ostatniego vloga. Chleb, który ostatnio kupiliśmy właśnie na tym bazarku. Tak średnio, bo ta skórka była tak twarda, że prawie nam zęby powypadały, więc jeśli znajdziemy coś innego, to chętnie spróbujemy coś innego, a jeśli nie, bo właśnie też po bazarku mamy w planie skoczyć do Lidla, także zapraszam na dzień ze mną, idziemy szybko robić śniadanie i jedziemy. Słuchajcie, znaleźliśmy takiego Lidla, że ja do tej pory jestem podekscytowana. W ogóle w wózkach było miejsce na kawę, nagrywałam wam to. W środku w sklepie był automat na kawę, w sensie, że można sobie zrobić, wiecie, kawę i chodzić po sklepie z kawą. W ogóle jakieś białe herbaty, których wcześniej nie widziałam, jakby zupełnie inne serie produktów. Pokażę wam później trochę w domu, bo wiecie, na bazarku chcieliśmy kupić warzywa, owoce, mięso, a no nabiał, jakieś wrapy i tak dalej, i tak dalej, no to wiadomo, to w Lidlu. I pokażę wam później trochę te zakupy, bo ja na przykład nigdy nie widziałam takiej białej herbaty i ostatnio kupiłam zapas do domu. A stwierdziłam, że akurat biała herbata to u mnie jakby nigdy się nie marnuje, więc spoko. W ogóle piękne musli były, w ogóle te tuby tego musli były przepiękne. Wzięliśmy jedno, pokażę wam właśnie w domu, ale chłopak się ze mnie śmieje, że to już chyba starość, żeby się tak sklepem podniecać. No tak, słuchajcie, to mi zrobiło dzień, chociaż jestem totalnie niewyspana, to wracamy właśnie teraz do domu na kawę, na spokojnie rozpakować zakupy. I to jest fajne, że wiecie co, zobaczę, która jest godzina, że jest myślę koło 10, za 10 dziesiąta, a my już mamy wszystko załatwione i teraz wracamy sobie tylko na spokojnie do domu, rozpakować te zakupy, coś tam sobie ugotować, posprzątać w domu, bo Mariusz... W ogóle słuchajcie, a propos sprzątania w domu, dostaliśmy informację o tym, że odkurzacz został uznany na reklamację i... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Że odkurzacz został uznany na reklamację i że został w nim jakby wymieniony ten cały system wodny i już jest wysłany do nas, tak?
Prosili o adres. Tyle wiem.
No, także już niedługo będzie nasz odkurzacz kochany i będzie nam zmywał podłogę i będzie sprzątał, bo ja...
Po tym, co jest teraz, to tęsknię troszkę.
W sumie pokażemy wam, co się stało, bo na pewno kojarzycie taki ten supełek Mariusza, który on sobie gryzł. No to już go rozplątał i słuchajcie, ktoś mi w ogóle na Instagramie napisał, że on go rozplątał i teraz wszędzie są te włosia tego, ale ktoś mi na Instagramie napisał, że Mariusz po prostu nam plecie dywan. Że my nie doceniamy...
Nikt go o to nie prosił.
Że my nie doceniamy jego, wiesz.
Nie, nie doceniam.
Dobra, ale pokażę wam w domu, lecimy. W ogóle jak wyjechaliśmy na ten bazar, słuchajcie, to padał deszcz, lał deszcz, później lał deszcz ze śniegiem, a teraz jak byliśmy w Lidlu, to nie pada.
Jedziemy.
Jedziemy. No dobra, wróciliśmy, zabieram się powoli za rozpakowywanie, ale z takich ciekawszych rzeczy, akurat Lidla, no bo z ryneczku co, nie będę wam, nie wiem, warzyw pokazywać. Z takich ciekawszych rzeczy, wiecie, że ja mam fetysz makaronu, jakkolwiek to brzmi. To tutaj mamy papardelle i słuchajcie, to jest, wiecie, taki ten świeży, mokry, że tak powiem, makaron. I on ma super skład, tutaj jest tylko semolina z pszenicy twardej, mąka pszenna, jaja z chowu ściółkowego i woda, więc bardzo fajnie, fajny, ładnie wygląda i mam nadzieję, że będzie dobry. Kupiłam też zapas skyrów waniliowych, bo nareszcie były. Tutaj, słuchajcie, kupiliśmy takiego łososia atlantyckiego. Nigdy nie widziałam go. Zazwyczaj kupujemy takiego w paskach, właśnie też już uwędzonego. Tego widzieliśmy pierwszy raz i stwierdziliśmy, że spróbujemy.
Ostrzeż ocenę.
A właśnie i chciałam was ostrzec, bo trochę się nacięliśmy w sumie, no ale no to nasza wina, bo nie czytaliśmy, bo tak szybko, szybko i tam było, że 9,90. Ja mówię, dobra, jak on jest w cenie tamtego, to bierzemy. No i finalnie zapłaciliśmy za niego 30 zł, więc ała. Mam nadzieję, że był warty tych pieniędzy. To jest to musli, o którym wam mówiłam. Zdecydowałam się na musli premium z belgijską czekoladą, orzechami i liofilizowanymi wiśniami. I wiecie co? Otworzymy je sobie teraz razem. Chodź na chwilę.
No to pies tam nie leży.
Nie, to niech nie leży. Bo jedną ręką to... O. I co? Dlaczego od razu wyżerasz? Ja chciałam pokazać, zapytać, co myślisz.
Ja sprawdzam się dobra.
A co to jest? Orzeszek. Bananek.
O.
O, te orzechy, dobra.
Zjedz sobie samo to.
Nie, bo jest wiśnia. To jest kolejne. O, nerkowiec.
Kwaśne. No to one są najlepsze na nerki.
Ale, o, biała czekolada.
Gdzie?
<laughs> Hahaha, wiedziałam.
O, To oszustwo.
Ale ogólnie teraz będę ciamać. Zobaczcie, ile tych jest dodatków. Nie tak, że jak czasami się kupi, wiecie, jakieś crunchy czy coś takiego i tam niewiele tych rzeczy jest, a tutaj jeszcze mamy jakieś takie... Też fajne. Kurde, fajne to musli. Wiecie, ja robię, nie jadam musli na co dzień. Ale ostatnio jak byłam u Karoliny, to podpatrzyłam, ona ma takie z Mixit. I ono było super, bo miało bardzo dużo tych dodatków. I bardzo mi się podobała ta tuba. I właśnie jak dzisiaj w Lidlu zobaczyłam, stwierdziłam, obszczałeś korytarz, nie udawaj, że nie wiesz. Dobra, nieważne, sorry. Właśnie widziałam u Karoliny i dzisiaj w Lidlu zobaczyłam i stwierdziłam, że zobaczę, jak to wygląda. I zobaczcie, ile ono ma tych dodatków, więc naprawdę myślę, że spoko. Ja generalnie musli nie jadam, ale będę robić tak, jak moja mama robi, że to musli tak jakby będę rozcieńczać zwykłymi płatkami owsianymi, żeby po prostu miało no, więcej wartości odżywczych, a nie tylko, wiecie, czekoladę czy takie dodatki. Więc to musli. Tutaj też mamy z Parmigiano Reggiano. Oczywiście ja od razu, mamy taki ładny kawałeczek i ja od razu wrzucam do Thermomixa i pruszę na taki pył. Tutaj mamy tego tuńczyka, 3 porcje, zawsze go kupuję, bo są akurat na tyle małe, że wystarczają na raz i nie stoi i nie <laughs> śmierdzi w lodówce puszka otwarta. I to są te herbaty, o których Wam mówiłam, zobaczcie. Herbata biała smak jaśmin aloes i herbata biała smak maślin... Smak... Czekajcie, coś się zaplątałam. Herbata biała, smak malina poziomka. Naprawdę, ja nie widziałam nigdy, dajcie znać, czy kojarzycie, bo Lorda Nelsona ogólnie kojarzę, ale białą herbatę z tej firmy totalnie, totalnie nie, to będzie dla mnie nowość. No i tak, tu jakieś pierdoły, olej, ten łosoś pokazywałam. A, jeszcze pokażę Wam, mój chłopak uwielbia salami. Nie wiem, czy lubicie salami, ja nie przepadam, w ogóle mi nie, no nie. No i znalazł sobie z pistacjami, bo on jest chyba największym fanem pistacji, jakiego znam. Także tak, takie zakupy. Tutaj drugi blat też jest zawalony. A, i kupiłam sobie goździki, bo powiem Wam szczerze, że jestem oficjalnie, że oświadczam oficjalnie, że jestem obrażona na tulipany, bo mimo tego, że podcinam im codziennie końcówki i tak dalej, i tak dalej, moje tulipany z Dnia Kobiet stały 4 dni. I to jest dla mnie, wiecie, przegięcie, bo to nie jest tak, że te kwiatki są nie wiadomo jak tanie. I stwierdziłam, że o nie, jak nie goździki, to będę sobie kupować margaritki, lilie i tak dalej, i tak dalej. Bułka na szczęście już nie podgryza. No więc tak, tak to wygląda. Zabieram się za rozładowywanie.
Dobra, a tu zobaczcie, tutaj z bazarku mamy, to jest w ogóle mokre wszystko, bo tak lał deszcz. Tutaj mamy pieczarki wielkości mojej dłoni, <laughs> więc fajnie. Dobra, do roboty rozpakowuję. A na drugie śniadanie mamy ciasto marchewkowe, tutaj końcówka, które ostatnio robiłam i to słuchajcie, ciasto, no co prawda z Thermomixa, ale generalnie bardzo fajne, dlatego że tu jest dużo marchewki, jest jedno jabłko i słuchajcie, jest mąka, tam co prawda była pszenna razowa, ja dałam żytnią, jest super, naprawdę fajne. Robię właśnie kawę i stwierdziłam, że jeszcze na górę dam skyr, żeby miało, wiecie, takie pełne wartości odżywcze, żebyśmy zaraz po nim jacyś głodni nie byli, także jeszcze robię kawkę. I to jest, słuchajcie, nasza pierwsza kawa dzisiaj, także nie przedłużam. Co? O 11. Także nie przedłużam, robię kawę, kładę skyr na ciacho i jemy. U nas teraz, słuchajcie, trwa czas drzemek. Mariusz z ojcem poszli się przespać, bo no wstaliśmy wcześniej, wczoraj położyliśmy się późno i tak dalej. Ja stwierdziłam, że nie chcę drzemki, bo później znowu będę miała problem z zaśnięciem, że zrobię sobie herbatę. Tutaj mam już zagotowaną wodę. Pamiętajcie, że woda na białą i zieloną herbatę, nie wiem jak zresztą, zawsze nie może być wrząca, tak musicie troszeczkę odczekać, żeby ta herbata nie była taka gorzka, bo jak jest zalana wrzątkiem, to wtedy jakby uwalnia swoją gorycz, no a nie o to chodzi. I słuchajcie, stwierdziłam właśnie, że spróbuję tych nowych herbat, tylko nie wiem, na którą się zdecydować, już sobie nawet je otworzyłam i słuchajcie, ta z maliną i z poziomką pachnie bardzo delikatnie, ale to tak, że nie potrafiłabym powiedzieć, co to. Natomiast ta biała z aloesem i jaśminem jest fajna, bo ja nie przepadam za takimi typowo jaśminowymi herbatami. Tutaj powiedziałabym, że jakieś delikatne kwiaty są wyczuwalne i chyba właśnie skuszę się na tą z racji tego, że ma ten aloes, bo wiecie, ta moja ulubiona biała z aloesem czasami jest dostępna w Lidlu, ale chyba będziemy musieli się wybrać jakoś następnym razem na zakupy do Selgrosa, żebym właśnie sobie zrobiła zapas tamtej. No dobra, i w takim razie spróbujemy tej. Później Wam dam znać, bo wiem, że tak jak ja lubicie herbaty, więc o Jezu, więc powiem Wam, co o niej myślę. Jestem ciekawa, czy w ogóle jest w Waszych Lidlach, bo w tym, do którego ja zawsze jeżdżę, jej nie ma. Dobra, wrzucam sobie herbatkę, niech się chwilę zaparzy. Nie wiem, czy też tak macie, że za sekundę dosłownie wyjmujecie szczura. Ja nie lubię takich, sorry, że mówię szczura, no ale tak mówię. Ja nie lubię takich mocnych herbat, więc za chwilę od razu sobie wyjmuję. No, także spróbujemy co i jak. A słuchajcie, ten French, którego robiłam, tutaj mam rozciętego palca, ale ten French super się trzyma i bardzo ładnie wygląda. Dostałam kilka komplementów w ogóle. Kurde, już nie pamiętam, ale ktoś pytał się mnie, czy ja robiłam to od szablonu, jak ja to w ogóle robiłam. Nie, słuchajcie, ja to robiłam pędzelkiem, właśnie tak jak Wam pokazywałam ostatnio, kupiłam biały żel i ręcznie tutaj malowałam wszystko pędzeleczkiem. Stąd też takie niedociągnięcia, ale to jest w ogóle lewa ręka, więc malowałam prawą. Natomiast czekajcie, zmienię dłonie. Tutaj mam Nie mam fokusa pewnie. Tutaj mam prawą dłoń. Czekajcie, bo coś mi tu... O, tutaj mam prawą dłoń i te niedociągnięcia są trochę bardziej widoczne. Tutaj w ogóle mam rozwalonego paznokcia. Czekajcie, bo fokus znowu nie łapię. Mam rozwalonego paznokcia, bo otwierałam puszki dla zwierzaków. O, i to chyba tutaj trochę widać. No ale generalnie uważam, że jak na pierwszy French po parunastu latach przerwy w malowaniu, tak pędzelkiem nie jest źle. Skórki mam w opłakanym stanie, ale mam teraz jakoś mega przesuszone dłonie. Ale powiem Wam, że taki powrót do takiej klasyki, no bo French jest jednak uznawany za taką klasykę. Kurde, coś mi znowu ten fokus nie ostrzy. Uważam, że taki powrót jest całkiem spoko. Cieszę się, że sobie zrobiłam tego Frencha. Myślę, że następnym razem albo znowu zrobię Frencha, albo Baby Boomer. Nie wiem, czy znacie zdobienie Baby Boomer, ale myślę, że każdy zna, bo kiedyś było tak mega popularne, że to jest po prostu taki rozmyty jakby takie delikatne ombre, właśnie białe, bardzo podobne, ale nie trzeba tyle precyzji, co w malowaniu Frencha. W ogóle bardzo ładnie tak, wiecie, świeżo i delikatnie, tak schludnie, elegancko wygląda moim zdaniem ta dłoń. Jak Wam się w ogóle podoba French? Nosicie, nie nosicie, lubicie, nie lubicie? Jestem ciekawa, bo mam wrażenie, że trochę jest taki... Sorry, że ja Wam tak macham, ale wiecie, sama patrzę. Mam wrażenie, że jest trochę taki zapomniany, że kiedyś był taki szał. Pamiętam, nawet były takie paski kiedyś, które się kleiło i od których się malowało białe końcówki. No ja robię to ręcznie, bo jakoś tak mi najwygodniej. Dobra, wyjmuję szczura i dam Wam później znać, jak herbata. A to jest, słuchajcie, zabawka Mariusza, o której Wam mówiłam. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to był taki supełek. To teraz jest z tego po prostu taka szmata. I zobaczcie na to, co się dzieje na podłodze. Sorry, że ja Wam to pokazuję, ale akurat jesteśmy przed odkurzaniem. Zobaczcie na to. Wszędzie są te nitki i to naprawdę... Zobaczcie, tam jest jego legowisko. No i dzisiaj właśnie będzie odkurzanie i będzie mycie podłóg i chyba zupełnie wyrzucę tego supełka, bo no nie ma sensu. Ciągle tak wygląda podłoga. Słuchajcie, już naprawdę zaczynałam sprzątać, ale dostałam telefon i zostaję porwana na spacer, więc no sprzątanie nie zając, no. Drodzy Państwo, co tutaj mam? A z czego tu sos takiego? To ja nie widziałam. Tu imbir jest?
Imbir. Tylko poszatkowany, bo ciężko było zetrzeć.
A, zetrzeć. Tutaj mamy imbir, sos sojowy i co, oliwę?
Oliwa, ocet i trochę teriyaki resztkę jakaś była.
A, jeszcze ocet. Dobra, pokrojone brokułki. Przechodzimy dalej. Wiecie co? Nie posprzątałam, bo nie było czasu. Tutaj mamy indyka z czosnkiem i nudle już są gotowe. I co? I wszystko razem mieszamy i zajadamy. Już jestem taka głodna. A jeszcze sezam możemy uprażyć. Także wiecie, to są nasze pomysły na szybkie dania.
No takie szybkie.
Nie no, szybkie, no nudle, wiesz, zalać ten wrzątkiem.
Najszybsze to nudle są.
Tak, wymyśliliśmy to, jak wracaliśmy ze spaceru, więc już czekam.
Ktoś tu nam padł po spacerze. Tak? Nowe plamki brudne przybyły. Ale super było na spacerku, tak? Ale za to siorka wypoczęła, tak? Miałaś spokój. Chillowałaś sobie bez nas, tak? Moja kochana, pięknie pogryzłaś drapaczek, pięknie. Ojej, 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 ojej. Relaks, relaks w sobotę.
Dzisiaj, słuchajcie, zostały ała, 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 zamknięte galerie handlowe. I już zmuszałam się do tych zakupów. Powiem Wam szczerze, bo jak wiecie, ja nie lubię centrów handlowych, ale no stwierdziłam, że bez sensu jest zamawiać bieliznę online i pokażę Wam. W ogóle mam nadzieję, że tutaj temat bielizny nikogo nie gorszy, bo no, jeśli Was gorszy, to musicie po prostu przesunąć parę minut. No bo dla mnie temat bielizny to jest, nie wiem, tak samo jak temat odzieży czy środków czystości do domu. Dlatego teraz będzie chwila o bieliźnie. Bielizna, na którą ja się decyduję, to jest, jeśli chodzi o górę, to w 100% intimissimi. U mnie się ta bielizna sprawdza, są spoko i rozmiary, i fasony, i są wygodne, i dobrej jakości, i tak dalej. Oczywiście trafiają się lepsze lub gorsze egzemplarze, ale na ogół jest spoko. Jeśli chodzi o majtki, to lubię Intimissimi i H&M, takie, kiedyś Wam pokazywałam takie na górze z koronką, a na dole bawełna. I pokażę Wam, co zakupiłam, bo tak naprawdę ja bardzo rzadko kupuję bieliznę. No właśnie z racji tego, że mam dobre, sprawdzone fasony i tak dalej, i tak dalej, więc nie mam potrzeby jakiegoś nagminnego kupowania bielizny i bielizna, której ja używam, to jest tylko czarna i beżowa, więc jakby u mnie innej nie zobaczycie. Beżową używam z przymusu, żeby wiecie, wtedy kiedy czarnej nie wypada. Zacznę może od majtek, bo mam ich więcej. Po pierwsze to są laserowo cięte majtki. I słuchajcie, te majtki, tak samo beżowe jak i czarne, nadają się pod każdą sukienkę obcisłą. Jeśli nie chcecie, żeby Było widać Wam linię majtek. Ja generalnie wybieram zawsze stringi, bo po prostu tak mi jest wygodnie. Właśnie bielizna laserowo cięta nadaje się do wszystkich obcisłych sukienek, do leginsów, na siłownię, jeśli nie chcecie, żeby, wiecie, widać było Wam jakąś koronkę. Jest sztos, ja zazwyczaj wybieram beżową, właśnie z tego tytułu, że to są idealne majtki na wiosnę, na lato, kiedy zdarza nam się nosić jakieś jasne sukienki, jakieś bardziej, nie wiem, może obcisłe kroje. Także ja bardzo polecam laserowo cięte majtki, ponoć wszystkie sprawdzają się tak samo dobrze. Ja nie wiem, ja mam Intimissimi i dla mnie jest ok. I tam zawsze jest taka promocja, ja nie wiem już ile lat jest ta promocja, że im więcej par majtek kupicie, tym jakby większy procent rabatu otrzymujecie. Ja zazwyczaj kupuję, to jest w sumie mój stały zestaw, bo kupuję jeden stanik i 3 pary majtek. I tutaj właśnie, tak jak mówię, czarne, takie zwykłe koronkowe, ja już chyba mam nawet taki model. Są wygodne, ok, się piorą, nie mam totalnie im nic do zarzucenia. I tutaj jest właśnie ten przepiękny model, który mega mi się podoba. Tutaj jest taki tył, taka siateczka i taki przód. Przepiękna jest ta koronka, trochę nawet tutaj na górze jak gipiura wygląda. I to są właśnie majtki do kompletu, do stanika, który dzisiaj kupiłam. Czekajcie, postaram się to rozłożyć, jedną ręką nie jest prosto. I to jest właśnie taki biustonosz, jak widzicie, w 100% koronkowy, nieusztywniany. Ja jeśli już chodzę w biustonoszach, to zazwyczaj chodzę w czymś komfortowym, co mnie nie uwiera. Nie lubię push-upów, takich mega zbieraczy, bo ja się w tym niekomfortowo czuję i marzę po prostu tylko o tym, żeby to zdjąć. No a moje staniki koronkowe były już naprawdę w opłakanym stanie, bo one się mega rozciągają jednak po czasie, więc jakby no po paru latach wypadałoby je wymienić, więc tak Magda wymieniła. I tutaj właśnie mam ten jeden komplet i zdecydowałam się na dwie pary innych majtek jeszcze do tego. Także to jest Intimissimi, proszę bardzo. Przepiękny jest ten komplet. W ogóle jak go zobaczyłam, to tak od razu przykuł mój wzrok i się zastanawiam, czy będzie dobrze leżeć, czy będzie dobrze leżeć. I okazało się, że leży najlepiej z tych wszystkich, które mierzyłam, więc bardzo się cieszę. Nowy komplet, tak jak się zawsze moje koleżanki śmieją, czy to idzie wiosna, czy zima. Magda zawsze kupuje stringi, <laughs> więc oto one. Dobra, i to jest Intimissimi. I słuchajcie, teraz drugi zakup, taki może nie to, że jakoś mega planowany, ale niedługo widzę się z mamą, a nie spędzam z nią świąt wielkanocnych, więc stwierdziłam, że fajnie będzie, jeśli dostanie coś od zająca. I ona w ogóle lubi Home and You, więc stwierdziłam, że to będzie fajny pomysł. I słuchajcie, kupiłam jej taką miskę, półmisek z dwoma zajączkami. Przepiękne to jest, takie białe, właśnie te <laughs> zajączki mają złote wykończenie na uszkach, oczka, noski złote. Bardzo ładne, bardzo wdzięczne i powiem jej, że właśnie na śniadanie wielkanocne musi postawić taką miskę na stole. A co tam będzie w niej trzymała, to już jak tam sobie życzy. I jeszcze słuchajcie, bo była promocja 70% taniej na, sorry, że tak szeleszczę, na rzeczy świąteczne.
I szukałam jak najmniej świątecznej i kupiłam nam do domu taką łyżkę, wiecie, to się kładzie na blacie i jak się coś gotuje, to odkłada się tu brudne łyżki. My mamy takie silikonowe coś z AliExpress, ale słuchajcie, to się odbarwiło i to ciągle wygląda jak brudne i mnie to irytuje, delikatnie rzecz ujmę, a taki zajączek, wiecie, jak się zabrudzi, cyk do zmywarki, nie ma problemu. W ogóle ja bardzo lubię takie rzeczy na łyżki, bo to się fajnie sprawdza i też ładnie wygląda. Myślę, że nie jest to jakoś mega świąteczne, czarno-białe złote, więc czarno-biało-złote, więc nasze ulubione barwy, także całe moje szalone zakupy. Tak jak mówię, no i są te rzeczy, które chciałabym zamawiać online, bo takie rzeczy mogą się często po prostu rozwalić w trakcie wysyłki, a jeśli chodzi o bieliznę, to ja nigdy nie zamawiam, ja zawsze mierzę, także moje szalone zakupy, dla mnie centra handlowe, jeśli chodzi oczywiście o zakupy, nie o gospodarkę, mogą być cały czas zamknięte tak naprawdę. Dobrze, idę teraz to wszystko ogarnąć. No dobra, kochani, mam wrażenie, że to już jakaś taka mała tradycja się robi. Tak. Że się żegnam z wami z łazienki, ale wskakuję zaraz pod prysznic. Co chciałam wam powiedzieć, próbowałam obu tych herbat Lorda Nelsona? No tych, które wam dzisiaj pokazywałam i tak. Ta malinowa, biała herbata z maliną jest przepyszna. Bardzo mi smakuje i myślę, że jeśli byłaby, wiecie, w moim Lidlu tak na stałe, to mogłabym kupować ją regularnie. Natomiast ta z aloesem i jaśminem smakuje mojemu chłopakowi, a wiecie, z czym mi się kojarzy? Ja wiem, że to jest głupie skojarzenie, ale kojarzy mi się, pamiętacie takie te, kurde, kiedyś były takie kremy glicerynowe jeszcze w metalowej tubce, pamięta w ogóle to ktoś? No to właśnie kiedyś były takie kremy, ja pamiętam za dzieciaka, moja mama używała tych kremów i mi po prostu tak smakuje ta herbata, jakby mi krem do rąk do niej wpadł i na szczęście mój chłopak wypije, bo on powiedział, że dla niego jest spoko, więc spoko. Dla mnie nie bardzo, ale ta malinowa jest super. To był długi dzień, ale szczerze mega nieproduktywny. Znaczy zrobiliśmy dużo rzeczy, ale nadal w domu jest bałagan, więc jutro jednak, mimo tego, że jest niedziela, mam w planie już takie poważniejsze porządki. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłam, że składaliśmy reklamację na odkurzacz i nareszcie reklamacja została uznana. Chyba mówiłam, już nie kontaktuję, więc bardzo czekam z utęsknieniem na ten odkurzacz. Także jutro czeka nas dzień porządków i myślę, że w końcu zabiorę się za to okno w salonie i za te żaluzje, bo jak wschodzi słońce, to jest dramat. W ogóle mam wrażenie, że naprawdę nie przepuszcza po prostu to okno słońca, więc no muszę się za to zabrać. Ale puszczę sobie jakąś muzyczkę, zrobię kawkę, jakieś, wiecie, pozytywne nastawionko i jakoś pójdzie. Także nie wiem, czy jutro przypadkiem tak nie nagram takiego niedzielnego, znaczy może nie niedzielnego, ale takiego, wiecie, sprzątaniowego vloga.
Myślę, że to by mogła być dobra opcja, że nawet sama bym do niej wracała, żeby się trochę zmotywować do sprzątania, jak mi się nie zechce. A słuchajcie, w poniedziałek muszę umówić się do dermatologa, bo wcześniej stwierdziłam, a dobra, zrobił ci jeden prysz, nie panikuj. Ale jakby widzę, że to zaczyna się regularnie powtarzać i tego się robi coraz więcej. Jak widzicie, mi te przebarwienia szybko nie znikają niestety. Więc nie będę tego odwlekać. Dzwonię w poniedziałek, umawiam się do... Do czego? Do dermatologa, chciałam powiedzieć do weterynarza, nie wiem, czy przed chwilą tak nie powiedziałam. Dobra, ja już kończę, słuchajcie, bo to widzicie, że ze mną teraz nie pogadacie. Wskakuję do wanny, piję meliskę, przeczytam trochę książki, poleżę na macie do akupresury i tak wygląda mój szalony sobotni wieczór. Mam nadzieję, że przyjemnie oglądało Wam się tego vloga, że fajnie spędziłyście ze mną czas. No i co? Dajcie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało i do następnego filmu. Pa!